Kwiaty przed chlebem, motto mamy.
Bliskość człowieka ponad rzeczy.
Starszym ludziom pomagamy.
Obecnością, która leczy.
W podarunku wam niesiemy
radość, szczęście i garść dobra.
W ten czas piękny, co się zbliża.
Niech zawita miłość szczodra.
Pod choinką, tą zieloną,
pewnie znajdą się pragnienia.
Kiedy z pierwszej gwiazdki blaskiem doczekają się spełnienia.
A nadzieja niech się zrodzi.
W waszych sercach, w waszych głowach.
To co miłe, piękne, dobre.
Powitajcie w domu progach.
Ślemy do Was życzeń wiele,
które fruną jak na skrzydłach.
Niech dolecą i zagoszczą nasi drodzy w waszych sercach.